Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, ja to muszę robić niestety na podłodze, bo ta paczka jest naprawdę duża. No i musiałam ją tak postawić, jak napisała to Natalka z kanału Natko Drapiemy Zdrapki, bo to z nią jest wymianka zdrapkowa. Więc ona jest naprawdę duża. Jeżeli nie znacie jeszcze Natko Drapiemy Zdrapki, to bardzo serdecznie Was do niej zapraszam. To jest bardzo fajna, sympatyczna, cudowna osoba. Naprawdę zrobicie jej wielką, wielką przyjemność. Jak wejdziecie na jej kanał, zasubskrybujecie, postawicie łapeczkę, napiszecie w komentarzu pod ostatnim filmikiem, że jesteście od Ani Zdrapowiczki i naprawdę, naprawdę to zrobi jej to ogromną przyjemność, tak jak i mi. To Was nic nie kosztuje, a robicie naprawdę dużo, subskrybując nasze wszystkich kanały zdrapkowe. Także, kochani, ta paczka jest wielka, jak widzicie. Musiałam ją tak postawić, jak Natka ją napisała. Także ja ją szybko tutaj Wam przy Was otworzę, bo jest naprawdę, naprawdę duża. O matko, o matko. Tu otwierać. Oj, przepraszam. Tu otwierać. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. O matko. Otwieramy. Taka ona jest zapakowana szczelnie. Dobra, tu jest otwierać. Dobra. O, o, o. Dobra, kochani, ja ją przekręcę i bierzemy się za otwieranie tej wielkiej, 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 wielkiej paczuchy. Ale zanim to zrobię, wyjmiemy to wszystko z tego worka i zaraz do Was, kochani, wrócę, żeby ten filmik długo nie trwał. Już jestem, kochani, przeniosłam się na stół, żeby było mi wygodniej, bo wiadomo, ciężko jest stać i klęcząć. Także, kochani, otwieramy paczuchę od... Miała być tylko to wymianka zdrapkowa, ja nie wiem. Ja nie wiem, kochani, co to. Że to miały być tylko zdrapki.
Nie wiem.
A mamy co tu my mamy? O matko. Natko. Natalko. Natalko, ja cię nie wiem, no.
Dziękuję.
Nie wiem, jak mam się za to zabrać, kochani, wiecie? Aha, aha, o, ale fajnie, przyda mi się. O matko. O jeju. Tutaj mamy liścik, kochani. Zostawimy go. O, może ja wyłączę.
I będę chciał światło.
Światło, bo... O! Mamy list, ale coś
Wyłączę światło w kuchni.
nie chce... <clears throat> Coś zamazane, widzicie? Nie chce się... Dobra, to nic, teraz później sprawdzimy, najpierw powyjmujemy. Tu mamy liścik. Lecimy. Lecimy. Pierwsze, co tutaj... O, nam się otworzyło. Co to jest? Body Boom. Peeling z pestek winogron. O! O, fajne. Nie miałam takiego czegoś. Cześć, jestem dokładnie kimś, kogo szukałaś. A, super. Będziemy się peelingować. Super, dziękuję Ci, Natko. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Co? Ojej!
Gumeczka.
Ojej, to pewnie dla dzieciaków starszych pewnie. Dziękuję Ci, Natalko.
My też dziękujemy.
Super.
Dziękujemy.
Akurat są ze mną, to oni się ucieszyli.
To dla mnie.
Widzę, że to jest dla Karolka, bo jest tego, a to jest dla dziewczynki.
Fajne, ale fajne. Kocham pantery.
Jejciu, rewelacja.
Ja kocham już kolory.
Super, naprawdę, Natko, Boże, nie musiałaś.
Dziękujemy. Duże serduszko.
Nie musiałaś. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Może ja sobie, kochani, to wyjmę z pudełka, żebyście lepiej mogli widzieć. Poczekaj, zaraz wrócę. Już jestem, ustawiłam sobie. Kolejną rzeczą, jaką mamy, to jest zabawa kolorami Mikołaj. Mamy tutaj dla Alanka różne malowanki. Super, naprawdę.
Świąteczne.
Rewelacja, dziękuję Ci, Natalko. Pokażcie, Wiktusia, pokaż swoje, pokażemy wszystkim, co było w środku.
Moje.
Ale to jest to samo, Karolek. Dobra. Karolek dostał takie coś. Wam pokażemy, co tutaj jest w środku.
Ja chcę pokazać.
W środku, poczekaj, w środku jest, w środku mamy zeszycik.
Cik.
Później mamy linijeczkę, ale gumeczkę, ale super.
Gumę, linię. Gumeczkę. Temperówkę. Dwie
Dwa razy, ale to taki cały zestawik, jakie to świetne jest.
Temperówkę.
Temperóweczkę mamy, widzicie?
I co? I jakiś duży zeszyt
Mamy do tego jeszcze, o, duży, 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 o, i takie coś. Taki duży zeszyt, naprawdę świetne.
skateparkowy.
Przyda się do Karolkowi do szkoły, tak jak samo i Wiktorii. Wiktoria ma takie same, tylko ma inne. Tak? Mamy w co?
Pantera.
Panterkę, pantera. Dobra, lecimy, kochani, dalej.
Kolejną rzeczą, jaką tutaj jest. O, super, przyda mi się, Boże, dziękuję.
Dla mamy.
Super, przyda mi się, fajne, będę miała czym przyczepiać.
Ale to jest fajne. A rzucisz mi jedno to. Czemu ty czepiasz punkty?
Fajnie. To też nie wiem, co to jest w środku, ale nie chcę otwierać, bo mi szkoda.
Chyba brwi. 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 Będziesz miała do przyklejenia.
Fajnie, Jezu, ale się wykosztowałaś, Natalko. Natalko, wykosztowałaś się.
Te słodycze.
Tutaj mamy zozole musujące. Moje dzieci to uwielbiają. Ja to tak za to nie przepadam.
Ja nie za bardzo już. Musują?
Mamy też, kochani, delicje malinowe.
Karola ulubiona.
Lubię.
Ja też. Ja ich nie za bardzo.
<clears throat> Mamy mambę, całe opakowanie. Uwielbiamy jeść z rodzinką mambę. Super. Mamy do tego musli. Uwielbiam takie coś jeść. Super jest. Rano na śniadanie, bo tylko tyle mi wchodzi. Więc akurat dziękuję Ci, kochana. Mamy 2 razy cream cookies. Takie to jest z jakimś strawberry flour.
Kremem. Po kilka.
Ale ładnie pachną. Już czuję zapach pyszny.
Tak, zapasy.
O matko! Jakie świetne!
Laseczki.
Zobaczcie, laseczki mamy 12 candy canes. Jej, uwielbiam takie sobie dziubdziać sobie takie w święta, przy choince sobie siąść i tak sobie dziubdziać.
Jeszcze jak do wysadzenia.
Matko, dziękujemy Ci, Natalko, naprawdę nie musiałaś tyle. Nie musiałaś tyle.
12.
Co to my jeszcze mamy? Mamy słodki kubek, kisielek z owoców leśnych. Pyszne, uwielbiam. I mamy truskawkowy. I mamy już taki owocowy kubek, marchew, pomarańcza.
Marchewko.
Tego to nie jadłam. Tego to nie jadłam jeszcze. Ale pyszne. Co my tu jeszcze mamy? Ojej, nawet Natalka pomyślała, nawet pomyślała o naszej kochanej malutkiej niuni.
Tubki.
Zobaczcie, nawet Kingusia dostała. Pyszne, pyszne przekąski.
Kingusia wybrała oto najpierw.
Super, dziękujemy Ci, Natalko.
Kinga sobie wybierze.
Naprawdę o wszystkich pomyślałaś, naprawdę. Wielkie, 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 wielkie serducho dla Ciebie, kochana.
Wiele.
O, mamy jeszcze kolejne smaki.
Kremi. Socze.
Mamy jeszcze znowuż jakieś musli. Papaja, pineapple i banana. O, tego to jeszcze nie jadłam. To jakaś nowość.
I coś dla mamy.
To jakaś nowość. Mamy też jeszcze, kochani, oczyszczające chusteczki do rąk dla dzieci. O, przydadzą się moim dzieciakom. I co my tu jeszcze mamy? Nic już nie mamy. I mamy jeszcze jedną rzecz.
Dla mamusi.
Dostałam taki piękny, piękny kalendarzyk 2021.
2001. No to sobie.
O, super. Na pewno się przyda. Dziękuję Ci, kochana. Naprawdę, zobaczcie, ile tych jest prezentów. Przecież to tylko miała być, kochani, wymianka.
A teraz
Masakra. Ale teraz przechodźmy. Umówiliśmy się z Natalką na kwotę Zdrapki w kwocie 50 zł.
zdrapki.
Ale zanim do tego dojdziemy, otworzymy sobie, kochani, liścik, ale do tego zaraz wrócimy. Ja sobie tutaj oporządzę wszystko na stole, żebym mogła spokojnie przeczytać i zdrapać zdrapki. I zaraz do Was wracam. Już, kochani, jestem z Wami. Tutaj mam zdrapeczki i liścik. Najpierw przejdziemy, kochani, do liściku od Nataleczki, naszej kochanej. Och Jezu, aż mi szkoda, zobaczcie, jaki króliczek. Jaki słodziak, szkoda mi go ruszać.
Słodziutki.
Kurczę, da się go jakoś tak delikatnie? A patrzcie, da się, żeby go nie popsuć, taki słodziaczek z niego.
Skleimy se.
O matko, jakie śliczne!
Mikołajek.
Jakie śliczne! I tutaj już nic nie mamy, mamy puściutko. Czytamy, bo jakieś, ale oczka latające, zobaczcie. <laughs> Merry Christmas, ale śliczne.
Wesołych świąt.
Och, jaka minka. <laughs> To także przeczytajmy sobie. Witaj, Aniu, bardzo się cieszę na naszą wymiankę. Przesyłam zdrapki o łącznej kwocie 50 zł, tak jak się umawiałyśmy. Oraz drobne upominki dla Twoich dzieciaczków i coś słodkiego. No drobne upominki!
Drobne.
No Natalka, jak to są drobne upominki, to ja jestem święta. <laughs> Życzę Ci dużo wygranych. Mam nadzieję, że zdrapki nie zawiodą. Przesyłam buziaki i pozdrawiam, Natalia, Natko Drapiemy. Natko Drapiemy, dziękuję Ci, Natalko, bardzo serdecznie.
Merry Christmas.
Także bardzo Ci, kochana Natalko, dziękuję, naprawdę. Mam nadzieję, że moja paczuszka jest skromniutka, ale będzie Ci się ona tak samo podobać i zdrapki też okażą się wygrane. Mam nadzieję, że dzisiaj <clears throat> do Ciebie też paczuszka dojdzie. I z niecierpliwością czekam na Twój odcinek. Także, kochani, teraz bierzemy. Piękna jest, śliczna. Zdrapeczki na 50 zł, tak jak pisała Natalka. Ja poprosiłam tylko o playbooka, a resztę prosiłam, żeby sama dobrała. I tak, mamy playbooka, mamy 500 tysięcy w banku, mamy 100 tysięcy w gotówce i mamy czarną perłę. Także, kochani, nie przedłużajmy, lećmy od pierwszej zdrapeczki od czarnej perły. Przybliżę Was, żebyście lepiej widzieli. I co? I sprawdzamy. Och, coś nie chcesz mi drapać. I mamy Łódź.
Mamy gwiazdkę. Mamy zegarek. Mamy zamek i walizkę. Ja sobie przejdę na tą stronę, będzie mi lepiej. Mamy samochód, mamy koronę, samolot, sejf i skrzynka. Jest pusta, ale to nic. Lecimy dalej. Mamy 100 tysięcy w gotówce i sprawdzamy. Mamy 34, 13, 23 i 2. Także sprawdzamy. I mamy 19, 15, 35, 14 nie ma, 16 nie ma, 17 nie ma, 2, o, mamy 2, zobaczcie, super, 2, 2, lecimy dalej, mamy 21 nie ma, 28 nie mamy i 3 nie ma. Także sprawdźmy, co znajduje się pod dwójką. Mamy 5 zł. Super, super. Bardzo mi się to podoba. Mamy CCC. Kolejną zdrapeczkę mamy 500 tysięcy w banku. Mamy teraz 500 tysięcy w banku. Dobra, lecimy. Musiałam tak przerywać, bo mąż musiał coś tam troszkę poborować. O tak opowiem. I lecimy. Mamy wygrywające liczby. Mamy 40, 25, 11, 36 i 31. Mam nadzieję, Natalko, że moje prezenty i moje upominki i zdrapeczki naprawdę dadzą popis. I o, poleciałam za daleko. Mamy 3, nie ma, 28 nie ma, 27 nie ma, 6 nie ma i 33 nie ma. Lecimy. Kolejny rządek. Mamy 30, nie ma, 35 nie ma, 7 nie mamy, 15 nie ma, 13 nie mamy, 39 nie ma. 9 nie ma. 38 nie mamy. 1 nie ma. 4 nie ma. Odwrotnie. <laughs> 23 nie ma. 29 nie ma. 24 nie mamy. 26 nie mamy. I 32 nie ma. Także ta zdrapeczka jest pusta, ale my się tym nie przejmujemy. I została nam ostatnia zdrapeczka Playbook 7 z numerem drugim. Także lecimy i sprawdzamy nasze wygrywające liczby. I mamy <clears throat> 31, 2, 12 i 14. Także trzymajcie kciuki, trzymaj Natalku kciuki. I mamy 4, a już myślałam, że będzie 14. <laughs> I mamy 9, 3, 33 i 19, 13, 34, 6, 16 i 24, czyli ta strona jest pusta. Lecimy, kochani, tutaj i szukamy. Mamy monetę, lustro, złoto, koronę, pierścionek, portfel, worek, perfumy, szminka i kufer. Także tu też jest puste. Lecimy na kolejną stronę, szukamy siódemek i mamy szafir, <clears throat> koronę, siódemkę, siódemkę i perfumy, trofeum, przepraszam, róża, plik, siódemka, moneta, plik, siódemka, perfumy, oj, <laughs> monetę i garnek. Kolejne mamy garnek, siódemkę, perłę, siódemkę i pierścionek. Kolejne mamy kufer, siódemkę, bransoletkę, złoto. Kolejne jest siódemka, szafir, trofeum, worek i róża. I ostatnia szansa to mamy zegarek, siódemkę, złoto i lusterko, czyli to jest przegrane. Lecimy kolejne i mamy portfel i złoto, pierścionek i worek, portfel i perła, lustro i pierścionek, worek i złoto, <clears throat> monetę i kufer, zegarek i kufer, monetę i koronę, zegarek i koronę. Także ta też jest pusta. Lecimy do kolejnej topazowej. Tutaj szukamy trzy siódemki albo trzy inne identyczne symbole. I lecimy. Mamy różę i świnkę, plik i podkowę, pierścionek i koronę, świnkę i perłę, szminkę i dzwonek. Także tu jest puste. Lecimy. Mamy perłę i perfumy, lusterko i dzwonek, podkowę i monetę, różę i prezent i ostatnie złoto, złoto i plik. No niestety. Także tak jest też pusta. Lecimy. Kolejny, przedostatni. I tutaj mamy 300, 350 tysięcy, 900 i 100. I ostatnia gra. Mamy portfel. I szukamy. Pierścionek, kufer, koronę, perfumy, worek, perła, złoto i zegarek. No niestety, okazała się, playbook okazał się pusty, ale kochani, my się tym nie przejmujemy, bo to jest wymianka. Mam nadzieję, kochana, że ty więcej w nich wydrapiesz. Takie prezenty, które ty przygotowałaś, kochana, to jest naprawdę To jest szok. Szok. Szok, szok, szok i jeszcze raz szok. Dziękuję Ci bardzo serdecznie, kochana, za te wszystkie, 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 o tak poukładam, wszystkie, wszystkie wspaniałości, które od Ciebie dostaliśmy. Tyle słodkości, tyle prezentów. Naprawdę. Ogrom, ogrom, ogrom tego, co od Ciebie dostaliśmy.
Ogrom.
Pudło wielkie. No i oczywiście, kochana, piąteczka na pomnożenie jest. Także ja ją postaram dobrze pomnożyć. A Was, kochani, proszę bardzo, bardzo, bardzo o serducha dla Natki, o subskrypcję dla Natki. Będzie jej naprawdę miło. Trzeba sobie nawzajem pomagać. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa.